Witam na pierwszym międzynarodowym turnieju więziennym.
Miażdżące ciosy w maju w kinie dla graczy. Czy Bojka zostanie mistrzem świata pomimo kontuzji? Champion 3. Odkupienie. Randy musi zmierzyć się z przedwczesnym zakończeniem kariery zapaśnika. Zapaśnik. Uliczne bójki, czyli jak wyładować wściekłość. Król rynsztoka. Po 14 latach więzienia chce ponownie walczyć w ringu. Bokser. Głuchoniemy nastolatek postanawia zostać zapaśnikiem i jako pierwszy niesłyszący sportowiec wygrać akademickie mistrzostwa kraju. Hamil. Kino dla graczy na kanale Gametoon.